Hejka, jest przed trzynastą, a ja postanowiłam, że nagram sobie vloga. Dzisiaj jest piątek, więc nagram sobie z dzisiaj i z weekendu. Yy, także zapraszam do oglądania. Niestety jutro albo w niedzielę będę musiała rozebrać już choinkę, bo niestety sypie się tragicznie. Już niektóre gałązki są łyse, zaraz wam pokażę, już mi się płakać chce, więc jeszcze w tym vlogu ostatni raz też by była choinka, bo później już będą vlogi bez choinki. Niestety nie mogę jej też już dotknąć, tej choinki, bo jak dotykam, to od razu już te mm, igły spadają. Zamiatam co pięć <laughs> minut, bo one tam co chwilę na tej podłodze leżą. Płaczę już normalnie. Jezu. Mi się tak szkoda, że już muszę rozebrać tą choinkę. Zaraz wam pokażę. Tu jest pierwsza gałązka, na której już widzicie, że jest tragedia. Nawet nie dotykam tej choinki, bo co chwilę zamiatam, ale tutaj już znowu się pełno tych igieł nazbierało, niestety. Jest kolejna gałązka, która też już nie daje rady. Zobaczcie, jak to wygląda. Strasznie. I tu następna gałązka. I ta już też, zobaczcie, traci igły, więc to jest tragedia. Także jak widzieliście, choinka już wygląda, znaczy ładnie wygląda, ale te, te gałązki, widzieliście, że już są bez igieł i niestety jak dotknę choinkę, to igły spadają, więc to jest najgorsze. Jeszcze trzeba rozbierać choinkę. Przychodzi ten czas. A, dajcie znać, jak tam u was choinki, czy jeszcze macie. Yy, I jak macie żywe, to jak tam wyglądają u was, czy już też rozbieracie, czy wam też już tak opadają te igły, czy jeszcze nie. No. Tak się zdenerwowałam, bo w Wigilię i w święta w ogóle śnieg nie sypał. A wczoraj, przedwczoraj takie płaty wielkie tego śniegu sypały. Teraz też ten śnieg tam leży, tak jest biało, ale go nie ma dużo. Ale sypał. <laughs> Haha, w święta i Wigilię nie było. Boże, czy kiedyś w ogóle spadnie jeszcze w święta i w Wigilię? Ja już nie chcę, bo chciałam go mieć w święta, teraz nie chcę tego śniegu. Ja w ogóle tak mam, że jak skończy się już Boże Narodzenie, to ja już wtedy chcę lato. Ja lubię grudzień, lubię zimę, ale tylko w grudniu i w święta. A jak już się skończą te święta, no to ja już chcę lato. Tak zawsze mam. A później jak jest lato, za długo, to ja już chcę te święta, jak w kółko Macieju.
Chciałam wam pokazać, że zrobiłam kreski tym eyeliner, eyeliner, o Boże, eyelinerem. Yy, wyszły śliczne, ale oczywiście nie robiłam tym aplikatorem z eyelinera, what? Tylko tym takim cieniutkim pędzelkiem. Tym mi wychodzi właśnie najlepiej. Za pierwszym razem zrobiłam tak śliczne, to kurde nie widzę to bardzo. Ale tak ślicznie mi wyszły te kreseczki. What? Czemu tak gadam dziwnie? Takim pędzelkiem mi wychodzą najlepiej, bo aplikatorem nie umiem, więc będę robiła sobie tym pędzelkiem. Wyglądają prześlicznie te kreski. Tutaj nie widzę to bardzo, ale pięknie. Zajmuję trzy kubeczki śliczne, z taki miętowy jakby, ten jest bardziej miętowy, tutaj, tutaj nie widać. I ten Miszka Miki, Donald właściwie. Ym, bo będę już te świąteczne kubeczki chować, więc musiałam sobie poszukać jakieś inne, w których będę chciała pić. Ten jest taki największy z nich wszystkich, to zawsze rano kawę w takim dużym wolę wypić, a już później w takich małych. I teraz będę sobie robiła w tym miętowym. Dawno w nim już nie piłam, o Jezu, nawet nie wiem kiedy. Jest przepiękny ten kubek. To właśnie sobie będę robiła w nim kawę. Niestety świąteczne już będę musiała chować. Jeszcze dzisiaj rano piłam w tym kawę i herbatę właśnie przed chwilą. Ale no już chyba powoli ich czas się kończy. <laughs> Ale te też są śliczne, więc... Mam, słuchajcie, zrobiłam sobie sypaną. Dawno nie piłam, a ja od czasu do czasu lubię sobie wypić taką y, sypaną kawę. Pachnie przepięknie. Tyle, bo resztę zapełniam mlekiem. No zobaczcie, jak to pachnie. Mhm, czujecie ten zapach piękny? Pachnie prześlicznie. Znalazłam swoje trzy książki, które kiedyś kupiłam. Te kupiłam kiedyś w Biedronce. Tej też poszukiwałam kiedyś w Biedronce, bo dużo osób wspominało, że jest. Ale nie było, nigdzie nie mogłam jej znaleźć. Kupiłam ją przez internet. Trochę zaczęłam tam czytać, ale widzę, że nie zaznaczyłam. Także będę musiała zacząć od nowa. Tytuł to jest Sztywniak. Osobliwe życie nieboszczyków. Tak mnie to interesowało, że musiałam kupić. No, ale nie pamiętam, dokąd przeczytałam, więc muszę zacząć od nowa. Tą książkę zaczęłam i tą zaznaczyłam, jak widzicie. Tyle przeczytałam. To jest o Cynamonowski Młyn. Interesowała mnie też ta książka Mróz. Też dużo osób ją polecało, więc kupiłam. Ale nie zaczęłam jeszcze czytać, bo jakoś przestałam w ogóle czytać te książki. Teraz y, chciałam sobie y, zacząć czytać właściwie. Y, tą już trochę mam przeczytaną, ale na razie odstawię to na bok. Zajmę się tą, bo to mnie interesuje. Także będę musiała zacząć od nowa czytać. Będę Wam mówić, co tam, czego się dowiedziałam. Jak to jest ciekawe, można sobie oczywiście kupić taką książkę i zobaczyć, ale będę Wam mówiła.
Mi się o tych maseczkach, co dostałam na urodziny, te peel off, czyli one też się tak ściągają takim, taką płachtą. Czy jak to się tam nazywa? I chciałam sobie zobaczyć, jakie one mają kolorki. Ja też w ogóle boję się trochę używać masek z Action, więc nie wiem, czy coś tam, wiecie, nie stanie mi się na twarzy, bo to jednak nie wiem. Bardzo śliczne jest to opakowanie, zobaczcie. I te maseczki też są pewnie piękne. Tutaj są pokazane tak kolorki, jak one wyglądają. Yy, ale no nie wiem, trochę się boję zawsze. O, zobaczcie, jak ładnie wygląda. Teraz sobie przeczytam tutaj, zobaczę, czy w ogóle jest tutaj po polsku. Zobaczę, co tam jest napisane. Tutaj właśnie, żeby nałożyć sobie tą maseczkę na jakiś mały punkt na twarzy i poczekać tam tyle minut, ile trzeba. Jeżeli przez dwadzieścia cztery godziny się nie pojawi, to znaczy, że można tych maseczek używać normalnie. Więc na takie coś mogę się zdecydować i na jakimś tam kawałku na policzku czy gdzieś mogę sobie taki, takie coś yy, zrobić. Więc okej. Wezmę sobie ręcznik papierowy i powyciskam trochę tych, zobaczymy, jakie to są kolorki. I później sobie wybiorę jakiś. Oj, Bisia coś tam rozwala. Muszę zobaczyć. Ja już te maseczki. W czerwcu dostałam je na urodziny, a w styczniu je wyjęłam, no także okej, zapomniałam trochę o nich, ale lepiej późno niż wcale. Wyciskam i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. One przepięknie pachną. Będę wyciskać, jednak pokazywać Wam. One są takie brokatowe, no wiadomo. Peel off, czy jak to się tam nazywa. Ale mają przepiękny zapach. Różowa. O, no dawaj. Uuu, jaka śliczna. Jaka śliczna. Niebieska też jest piękna. Jeszcze były to takie, wiecie, zabezpieczenia musiałam zdjąć. Zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. Łohoho. I fioletowa. Siostra pewnie zaraz dostanie zawału. Zaraz, jak zobaczy ten y, odcinek. One pachną wszystkie... Czekajcie, nie! Czekajcie, ja już do Was idę. Słuchajcie, ja myślałam, że te maseczki pachną tak samo. Ale jednak nie, bo ta maseczka, ta złota, żółta. What? <laughs> Pachnie takim perfumami jakimiś. Ta różowa pachnie y, różaną marmoladą. Boże, ja lubię różaną marmoladę. No przepięknie, no różany zapach, ale ja nie lubię różanych zapachów, a ten jest taki jak marmolada, ta różana. Bo to niektóre różane zapachy są takie tragedia, a ten jest normalnie marmoladą. Przepiękny. Ten niebieski, od razu mi się skojarzyło z gumą balonową.
<sighs> Tak, guma balonowa. Nie wiem natomiast, jak pachnie ten fioletowy. Nie umiem go. Ten fioletowy pachnie najgorzej. Nie wiem czemu. Taka cytryna. Takie wiecie, jak miałam w tym kalendarzu spa. Mm, action. No i takim plastikiem i farbą do, do ścian. Że ten pachnie najgorzej. A jest piękny kolor. Ale normalnie ten to jest koniec świata. Jakbym marmoladę miała. Tak! Yy, słuchajcie, co ja gadam dzisiaj w ogóle na tym vlogu? Ja nie wiem. Teraz sprawdzałam, jak te książki nagrywałam i cyma, cynamonowski młyn. Cynamonowski. No, ta. Cymanowski młyn. Nie cynamonowski. Tragedia. Ludzie czytają, co chcą przeczytać, czego nie ma. Także, no. I kosztowała dyszkę, taka propos. A ta też ma cenę? Też dyszkę. Ta była z neta, więc nie wiem, ale ja chyba jakoś... A nie jest cena, to chyba tyle. Właśnie siedzę, zrobiłam sobie herbatkę owoce leśne w tym Donaldzie, kubeczku. Oglądam sobie chwilę telewizję, musiałam wziąć tabletkę, bo mi coś głowa zaczęła boleć. Tragedia. Patrzę się ostatnie chwilę na choinkę. Ale pewnie rozbiorę w niedzielę. Będę czekała jak najdłużej, żeby jej nie rozbierać, chociaż opada, ale trudno. Zamatałam już dzisiaj pięćdziesiąt razy. I jeszcze drugie pięćdziesiąt mnie czeka, więc... <laughs> Ale lepiej pozamiatać i jeszcze trochę wypatrzyć się na tę, na tą choinkę bez igieł w niektórych miejscach. Ja już wykąpana, ciemno trochę, taki o wieczorek. Siedzę sobie, przeglądam trochę internet i patrzę, jakiś film leci. Nie wiem właśnie, co to jest nawet. Warkoczyk sobie zrobiłam. I no, dzisiejszy dzień już kończę. W sobotę jest już jakoś po piętnastej. Ja już piłam z dwie kawy chyba, tak. Zrobiłam pranie, zrobiłam też rosół, już zjadłam, wykąpałam się właśnie przed chwilą. I zaraz będę oglądała świąteczną bajkę. Czekajcie. Renifer Niko ratuje święta. Nie wiem, czy znacie, pewnie tak. Yy, no, więc zapraszam do oglądania.
Chować moje świąteczne ozdoby, te talerzyki, domek, świeczuszka. Na razie tylko z blatu z kuchni. Jutro już będę ogarniała resztę. Co tam, malutka? Zobaczcie, jakie wczoraj duże borówki w Lidlu dostałam. Widzieliście takie borówki? Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Szok. Zobaczcie, małą borówkę, a taką dużą. Szok. Ciekawe, czy w ogóle są dobre. Czy słodkie, czy coś. Czekajcie, zaraz sobie przetestuję. Słuchajcie, na dworze cały czas biało. Tak lekko, ale jednak biało. Przysypałam sobie do miski i wezmę sobie taką dużą. Zobaczcie, czy ona jest słodka. Mhm. Dobra. I taką małą. Malusia. To już ma takie kwaskowate, ale bardzo dobre są. Więc będę sobie jadła boróweczkę, oglądała tego coś tam o świętach, tą bajkę. Robię sobie też jeszcze kawę trzy w jednym, bo już dwie kawy dzisiaj normalne wypiłam. Tyle.